Zadanie. Narysuj funkcję liniową o danej dziedzinie i zbiorze wartości. Dziedziną jest przedział od minus pięciu do sześciu, zatem dziedzina nas informuje, że nasza funkcja jest ograniczona z lewej strony minus piątką, a z prawej strony szóstką. Czyli znajduje się ta funkcja gdzieś w tym czerwonym pasie. Zaś zbiór wartości funkcji, zbiór y informuje nas, że funkcja jest ograniczona z dołu minus trójką, a z góry dwójką. Czyli ta funkcja musi się znajdować też w takim niebieskim pasie. Aby funkcja spełniała nam oba ograniczenia, musi mieć następujące przedstawienie graficzne. Zauważ, w punkcie sześć, dwa, tutaj mamy sześć, dwa, są nawiasy okrągłe, wobec tego kółko jest puste. W punkcie minus pięć, minus trzy, tu masz minus pięć, minus trzy, kółko jest zamalowane, ponieważ nawiasy są tutaj domknięte.